Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie realme G T trzy kontra Sony Xperia jeden Mark pięć. Xperia Snapdragon osiem gen dwa, gigabajtów pamięci dwanaście, czy też osiem. Oczywiście, że dwanaście, <laughs> no, ale trzeba czasami gdzieś pomyśleć, popatrzeć. I mamy realme G T trzy, w którym mamy Snapdragona osiem plus gen jeden, gigabajtów pamięci szesnaście. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Który szybszy, który lepszy? Sprawdźmy, przetestujmy, jak zwykle u mnie speed test, więc lecimy. Allegro. Może minimalnie realme, ale wątpię. Tu jak zwykle reklamy. Ile razy bym nie otwierał przed, zawsze się gdzieś pokażą. Tu jest tak samo. Galerię chyba szybciej w realme. H B O Max. Xperia. Polsat Box Go. Xperia. Jak dojadę kropka p l. Też Xperia szybsza. Mapy. No, powiedziałbym chyba, że też Xperia. O L X. Tu raczej szybciej. Pyszne kropka p l. Xperia. Glovo. Xperia. Sklepy. Remis. Spotify. Realme. TapTalk. Tutaj. TripAdvisor. Oj, przymarudził. Trudno. Twitter. Tutaj. Uber. Realme. Wykop. Realme. YouTube. Chyba tu. No, oba turbo szybkie. Coś ta Xperia mogłaby być szybsza. Co z ramem? Jest ok. Jest ok. Jest ok. W ramie. W ramie wszystko dobrze. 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 Tu jest też dobrze. Ok. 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 Tutaj nam wszystko gra. Nie mam na razie zastrzeżeń. Jest dobrze. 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 I tu też. No więc w aplikacjach jakoś nie ma większego zwycięzcy moim zdaniem. Zobaczymy gry, czy tu coś się nam więcej pokaże. Asphalt dziewięć. Tu pierwsze realme. Temple Run dwa.
No chyba minimalnie Xperia. Nie będziemy czekać do końca, ale oba bardzo szybko. Wild Rift. Xperia. Dead Trigger dwa. Minimalnie Xperia bym powiedział. Call of Duty. Ale, Unkilled. Xperia. Teraz Call of Duty. Xperia. World of Tanks. Realme. Super Mario Run. No tu zawsze to obcina, szkoda. Ale takie proporcje ekranu. Tu Realme szybsze. Angry Birds dwa. Xperia. Real Racing trzy. Xperia. I P U B G Mobile. Coś przymarudziło w Xperii. I Realme szybsze. Może dzięki temu. No dobra, ale tak czy siak... Aha, jeszcze Ark, ale to wywali pewnie. No tak. Lepiej Xperia w grach, moim zdaniem. No tu siedzi ok, w ramie. Tu jest też dobrze w ramie, w obu. W ramie. W ramie.
Tu jest prawie, ale tu nie zobaczyliśmy. Ale jest ok. Call of Duty też dobrze. World of Tanks. No problem. Tu siedzi. Siedzi. Jest ok. Ok. No i tyle. Troszkę lepsza Xperia w grach pokazała to bardziej. Takie moje wnioski, jeżeli o prędkość. Tyle. Realme Xperia. Są playlisty. Zobaczcie, dzwonek, subskrypcja, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej.